osiemnastego maja na blogu S C S Software pojawia się informacja na temat wulkanu Świętej Heleny, który zobaczymy w D L C Waszyngton, a więc informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software. I tak, na początku, jeśli chodzi o skrót informacji, no cóż, ich nie ma, bo to będzie dosyć krótki odcinek, więc przechodzimy do właściwej wiadomości, do właściwego posta. I tak, dzisiaj mamy informację na temat, e, Góry Świętej Heleny, czy jak to tam się nazywa. Chodzi o pewien wulkan, który znajduje się akurat, e, na południu stanu Waszyngton. Um, tutaj trochę o nim jest napisane, że jego erupcja nastąpiła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, em, które, no, która ta erupcja spowodowała duże szkody, jeśli chodzi o przyrodę, to można zobaczyć co niektóre skutki, chociaż nie aż tak jak wtedy. E, natomiast, e, cóż, jeśli chodzi o nazwę, to tutaj chciałem zaznaczyć, że nie bijcie mnie, ale do końca nie wiem, o co z nią chodzi, bo z jednej strony coś mi się kojarzyło, że, e, Saint Helens, e, czy Saint Saint Helens będzie oznaczać Górę Świętej Heleny, bo gdzieś ją słyszałem, natomiast z Wikipedii wyczytałem, że jest to błędne tłumaczenie, ponieważ no tu macie przedstawione co i jak, dlatego jak coś to mnie po prostu nie bijcie. Natomiast o tym, o tej górze, czy o tym wulkanie możecie sobie poczytać. Tu macie nawet mapę, nie wiem czy aż tak ją dobrze widać, ale ona jest, e, na południu właśnie stanu Waszyngton. I przy okazji chciałem zaznaczyć, że na co niektórych terenach przygranicznych między Oregonem a w chwili obecnej tam z Waszyngtonem można zobaczyć pewne kawałki tych miejsc, które zobaczymy na tych zdjęciach, bo głównie dzisiaj się właśnie na nich skupimy. I tak, zapomniałem, że tu jest czeska, e, technika dodawania zdjęć, więc tak, tu jest pierwsze zdjęcie. To akurat pamiętam ten teren, bo ten teren można było zauważyć, e, tam w ukrytych terenach, e, w A T S-ie, na update'cie, w Open Becie czy Experimental, czy eksperymentalnej becie jeden kropka trzydzieści pięć można takie te, e, te miejsca zobaczyć. Natomiast tak, tu mamy pierwsze z tych miejsc. Dosyć fajnie się to prezentuje, jeśli chodzi w ogóle o ten wulkan, tak przeskoczę na razie przez te wszystkie zdjęcia. Zauważcie, e, że ten wulkan ma bardzo świetną grafikę. To ja to na początku zauważyłem, tak patrzę na ten wulkan i tak z takiej odległości taka świetna tekstura tego wulkanu jest zrobiona. No fantastycznie to wygląda. Dodatkowo takie pierdółki, jak tutaj takie przejście na taki punkt widokowy, czy co to jest, no świetnie to wygląda w ogóle, zobaczcie te góry i te, całe to, to otoczenie. Część tutaj tych drzew jest, część tutaj jest takich pozwalanych, chyba część jeszcze miejsc odczuwa to, co się stało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Naprawdę świetnie to wygląda, w ogóle te drogi tam też takie zawijasy świetne, no super to się prezentuje.
O, tutaj kolejne punkty widokowe, tu jakieś informacje dodatkowo, tu ludzie sobie zwiedzają, jakaś babka selfie sobie strzela i tak dalej, i tutaj jakieś te różne urządzenia, no i tak to się prezentuje. Idąc dalej, no ten parking też pamiętam, też on akurat był. E, wydaje mi się, że tutaj akurat te pojazdy mogą jeździć, jeśli chodzi o jakieś pojazdy w ruchu A I, bo z tego co pamiętam w którymś update'cie zostało dodane coś w stylu takim, że e, pojazdy w ruchu A I wjeżdżają na parking i parkują. To chyba wraz z Oregonem zostało jakoś dodane, więc prawdopodobnie tutaj też coś takiego zobaczymy. Ale jeśli chodzi o ten parking, no świetnie to wygląda, z takiej góry na widok pewnie na ten wulkan. Idąc dalej, no tu kolejne tereny, tu akurat mamy takie drzewa, no po prostu, nie wiem, zniszczone, tylko nie wiem, czy to właśnie przez tą erupcję, czy może przez tą glebę, jaka tu jest, czy po prostu one takie tu zostały, nie wiem, nie mam pewności, natomiast no tutaj kolejne te drzewa, to chyba, chyba te same nawet, bo to są chyba, chyba przy tym parkingu, albo z innej strony to są, nie, to jest chyba to samo nawet. Natomiast cóż, takie sześć zdjęć się pojawiło. Natomiast jeszcze taka dodatkowa informacja pojawiła się w sumie przed chwilą, w momencie kiedy to nagrywam. Otóż S C S na swoim Twitterze poinformowało, że akurat jutro, czyli dwudziestego pierwszego maja, będzie stream po prostu u nich. Prawdopodobnie ten stream będzie odbywać się na Steamie, na stronie deweloperskiej S C S-u albo na Twitchu S C S Software. Um, prawdopodobnie będą sobie po prostu grali, rozdawali klucze i w sumie no pewnie to tyle, chyba że mają zamiar coś pokazać. W każdym razie jakieś informacje mogą wkrótce się pojawić. Jeśli takie się pojawią, no to w sumie co najwyżej dodam je do opisu, bo nie będę miał czasu już ich nagrać. E, I cóż, i to by było na tyle, a więc zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do wszystkich linków w opisie, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.